Jebane chrześcijaństwo i katolicyzm musimy zniszczyć za wszelką cenę. Po prostu musimy to zniszczyć, musimy to zrobić. Przed chwilą widziałem, patrzyliśmy na siebie, małżeństwo stało naprzeciwko mnie. On dobrze zbudowany, oboje w wieku około czterdziestu do czterdziestu pięciu lat. Ona w chuście na głowie, wychudzona, zmęczony wyraz twarzy. Od razu zorientowałem się, że jest ciężko chora. Trzymała go pod rękę. Zapadnięte oczy, podgrążone. Tego by nie było. Nie byłoby tego, gdyby nie jebane chrześcijaństwo i nie jebany katolicyzm, które cofnęło rozwój cywilizacji, które nie tyle opóźniło rozwój medycyny, co cofnęło ten rozwój. Dlatego, kurwa, naszym obowiązkiem jest ich zniszczyć po prostu. Obowiązkiem każdego normalnego człowieka, który czuje, który wie, że przyczyną wszelkiego zła jest ten syf, że przyczyną tego, że dziś w dwudziestym pierwszym wieku nie ma lekarstw na ratunku dla ludzi ciężko chorych, umierających, dla ludzi na wózkach, dla niewidomych. Ten syf to jest tylko ten syf, chrześcijaństwo i katolicyzm. On musi zniknąć z powierzchni ziemi, a jeżeli nie ziemi, to przynajmniej z powierzchni Polski, z obszaru naszego kraju. Tak bardzo zresztą doświadczonego obecnie przez i rządy pisowskie, i debili, posłów, parlamentarzystów modlących się do czegoś, czego nie ma. Po prostu tak czuję. To wszystko, dziękuję. Oczywiście sorry za wulgaryzmy.